No może teraz zadziała, może teraz się uda. Widzicie, że w y, naszym outficie służbowym dzisiaj, dzisiaj też nie za długo, bo spotkamy się dzisiaj raz jeszcze, spotkamy się o godzinie osiemnastej w tym samym miejscu, gdzie o tym, jak wygląda wojna na Ukrainie od strony wojskowej, militarnej, to przecież to jest to zarzewie i początek całej tej sytuacji, z którą mamy do czynienia. Będę rozmawiał z generałem Mirosławem Różańskim, w, działającym w naszym ruchu, ekspertem <clears throat> naszego ruchu, też dobrze wam znanym, byłym dowódcą generalnym polskiego wojska w, i, i naprawdę wybitnym specjalistą od, od wszystkiego, co z wojskowością się, się wiąże. A więc dzisiaj o osiemnastej tutaj już serdecznie zapraszam, a y, y, wiecie, jedna rzecz, która dzisiaj jest absolutnie fundamentalna i, i, i paląca tutaj dla nas, poza tymi kwestiami bezpieczeństwa, no to uregulowanie tych wszystkich kwestii związanych z pobytem u nas uchodźców, których liczba się będzie zwiększać. Dzisiaj w Sejmie pierwsze czytanie i prace w komisjach nad, nad tą ustawą, która ma uregulować sprawy w, dotyczące pobytu w Ukraińców tutaj w Polsce. Nie tylko Ukraińców, również obywateli innych państw, którzy znaleźli się na Ukrainie w tym czasie, kiedy tam wybuchła wojna, kiedy Rosja ją zaatakowała. W, mamy już przygotowanych kilkadziesiąt poprawek do tego, do tego dokumentu. Będziemy oczywiście opowiadać wam, wam o nich i, i pokazywać to, co powinno naszym zdaniem zostać uzupełnione, zmienione. Dlatego, że w, to jest, i mówiliśmy też o tym wczoraj, i największe wyzwanie, z jakim my jako społeczeństwo teraz będziemy się mierzyć. W, to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy dzieci, które nagle pojawią się w, w polskich szkołach, a więc dodatkowy rocznik, który z dnia na dzień w, do tych polskich szkół i tak już wiecie, jak wyglądających i jak obciążonych wejdzie. A więc to są dodatkowe dziesiątki, setki tysięcy osób, które będą chciały korzystać z ochrony zdrowia w tej polskiej. I już widzimy, u nas jest na przykład rodzina, która ma chore dziecko i, i już widać, że jak się za chwilę wszyscy zechcą zapisać do P O Z-ów, jak ruszą do szpitali, żeby się leczyć, do czego przecież mają prawo. Tutaj w warszawskim szpitalu jest już mnóstwo dzieci, tym uniwersyteckim, onkologicznych z Ukrainy, w, z białaczkami, z, naprawdę w ciężkich stanach. W, teraz trzeba będzie te wszystkie dzieci pomieścić, trzeba będzie wszystkim zapewnić opiekę, bo przecież to są, <clears throat> to są dzieci, które potrzebują tak samo wsparcia jak nasze dzieci. Trzeba będzie bardzo precyzyjnie grać tymi metodami, grać, układać metody wsparcia. A więc musi być wsparcie dla przyjmujących, ale też i dla przyjmowanych, żeby, żeby nie dochodziło do żadnych niepotrzebnych niesnasków. Tylko znowu nie można tego zrobić tak, jak rząd PiSu bardzo lubi to robić, czyli damy ludziom hajs i oni to jakoś ogarną.
W, damy pięćset, damy trzysta, damy dwieście, damy coś tam i jakoś to się tam wszystko poukłada i ludzie to ogarną. Nie, to rząd powinien ogarniać. Rząd ma takie zasoby, jakich nie ma i możliwości organizacyjne, jakich nie ma żaden obywatel i żadna organizacja obywatelska. I dlatego wołamy o to, o co też wczoraj wołaliśmy na konferencji prasowej. Widzieliście wczoraj, jakie były emocje na tej konferencji. Widzieliście wczoraj, jakie były, w, jak, z, z jakimi emocjami też mierzą się ludzie, którzy tam na przykład na tym dworcu pracują non-stop. Ile w nich jest w odłożonego już takiej złości, bólu na, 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 na tę sytuację, która powinna zostać ogarnięta, ale nie, nie jesteśmy w stanie jej ogarnąć, bo ona, bo ona co chwila się wymyka. Cały czas przypływają nowi ludzie, cały czas coś się nowego dzieje. W, tam na pewnym etapie już i tym pomagającym, którzy przecież absolutnie wszystko z siebie dają, będzie potrzebne też wsparcie psychologiczne, będzie potrzebne oparcie, wytchnienie, tak żeby można było ułożyć zmiany, tak żeby mo- mo- można było w, na moment pójść na wolne, odsapnąć, wyciszyć się i wrócić na front. W, potrzebna jest koordynacja i o tym też wczoraj mówiliśmy, żebyście mieli jasność. Wszystkie te osoby, które tam wczoraj w, były z nami w emocjonalnej dyskusji, później poszły na spotkanie i się wszystkie dogadały, tak? Bo, bo myślały, że my jesteśmy z miasta, w, niektórzy tam z, z, z protestujących w ogóle nie do końca też kojarzyli, no po prostu przy, przyszła jakaś polityka, no i też się pojawiła złość. Dlaczego nic nie jest robione? Dlaczego, dlaczego ktoś później przyjeżdża i staje w świetle kamer i, i opowiada, jak to jest jego zadanie, żeby zrobić. Nasze zadanie jako organizacji w zasadzie pozarządowej jest dokładnie takie samo jak ich, czyli po prostu pomóc, spróbować jakoś to poukładać i zorganizować. My nie jesteśmy rządem, my nie mamy tych narzędzi, my nie mamy tych formalnych kompetencji, choćby do tego, żeby zrobić to, co tam jest absolutnie niezbędne, absolutnie niezbędne, czyli wprowadzić, po prostu zatrudnić ludzi na etatach koordynatorów. No nie może być tak, że cały ruch pomocy milionom Ukraińców będzie się opierał na ludziach, którzy do siedemnastej pracują, a od siedemnastej do drugiej w nocy idą na wolontariat, a później znowu rano idą do pracy i później znowu od siedemnastej mogą. A ile oni tak pociągną? A w, jak będzie, a co się będzie działo, jak będą musieli zejść jednak z posterunku, a ludzie nadal będą napływać? W, dlatego dzisiaj, i to też widzimy u nas w ruchu, w, przecież widzę, jak, jak wspaniale Polska dwa tysiące pięćdziesiąt działa, rzeźbi, w, dostajemy raporty z kolejnych przejść granicznych, to są setki osób też zakwaterowanych w Polsce, w, nie tylko zaopiekowanych tam na granicy. No robota idzie jak, jak pierun. Ale czego my potrzebujemy? No potrzebujemy na przykład móc zatrudnić dwie, trzy osoby, nas nas nie stać, do, w, do koordynacji tego. Nie dlatego, żeby nagle zarobiły nie wiadomo jakie kokosy, tylko dlatego, żeby mógł dwa czy trzy miesiące oddać się temu absolutnie całkowicie w, w, w całości i koordynować proces i też nie musieć rezygnować z, z, z jedzenia dla swoich rodzin, tak? No bo, no bo co to za ratownik, który, który zostawi wszystko i, i, i jego rodzina będzie wymagała innego ratownika, żeby, żeby ją ratował, bo on poszedł gdzieś ratować. No to, to, to się kupy nie trzyma. Więc Dzisiaj przede wszystkim to, to będą te podstawowe wyzwania. Rząd jeszcze tego nie widzi, rząd się zastanawia w tej chwili nad tym, jak właśnie rozdać tu czy tam pieniądze, ale to nie będzie o pieniądzach. Albo przynajmniej na pewno nie będzie o pieniądzach tylko. W, za chwilę się zaczną różne niesnaski ludzkie. Przyjechali do nas ludzie, my też jesteśmy ludźmi, z tymi, których poprzyjmowaliśmy pod, pod nasze dachy. Jedni będą bardziej, i to już widać, tacy, powiedziałbym, operatywni w stosunku do swojego życia, że następnego dnia wstają, idą, robią, załatwiają i tak dalej, a inni będą w, jakby jak przeszczepieni z tamtego swojego życia, do którego jakby przechodzą do tego życia, no i czują się kompletnie bezradni i bezbronni, bo tam wszystko było poukładane, bo tam wszystko było zrobione, jakoś to szło, a teraz nagle przesadzili się na nowo i też oczekują, że to będzie jakoś szło. A to nie będzie jakoś szło, bo to trzeba wszystko zrobić od podstaw. Koszty utrzymania w Polsce są dużo wyższe niż na Ukrainie. Też temu trzeba będzie sprostać. W, dzieci trzeba będzie zapisać do szkół, jak one tam poradzą sobie z barierą językową. W, jeżeli jest więcej dzieci w rodzinie, to, to trzeba się będzie, no u nas na przykład w tej rodzinie jest, jest trójka dzieci, w tym jedno ciężko chore, no to w, teraz jak sobie poradzić bez świadczeń tych wszystkich, które, które w Polsce ledwo wystarczają, a często nie wystarczają na pokrycie podstawowych potrzeb, a tu trzeba będzie sobie z tym poradzić. To są, wiecie, to jest przykład jednej rodziny przemnożony przez tysiące i dziesiątki tysięcy e, takich problemów i dylematów, z którymi będziemy się mierzyć, bo ta pomoc humanitarna w pierwszym odruchu, pojechać, zrobić, uratować człowieka, żeby nie krwawił, okej, ale po dwóch, trzech dniach, po tygodniu e, kończy się, zaczyna się historia o pomocy rozwojowej. O tym, jak pomóc ludziom, jak już dałeś im rybę, dać wędkę. Tym, którzy, którzy będą potrzebowali wędki, którzy będą w stanie utrzymać, a będą też tacy, którzy będą po prostu potrzebowali ryby stale. I to też będzie trzeba ich zauważyć, przecież to są ludzie, którzy, którym obiecaliśmy schronienie. W, to, w, skala wyzwań społecznych, skala wyzwań związana z tym kryzysem migracyjnym jest absolutnie nieporównywalna z niczym, czego Polska doświadczyła w ciągu ostatnich trzydziestu lat. I dlatego dzisiaj potrzeba y, y, zaproszenia przez rząd tych, którzy się znają, którzy wiedzą, którzy pracują na froncie, organizacji pomocowych do rady, do tego, żeby mogły współtworzyć, a nie tylko konsultować po fakcie rozwiązania, które, które rząd przygotowuje, bo słuchajcie, to, to walnie. Za miesiąc albo za dwa to walnie, po prostu to walnie. Nie ma innej możliwości, jeżeli to teraz nie będzie zorganizowane. To jest tak, jak profesor Duszczyk mówi, że jeżeli jest, jeżeli jest ten kryzys migracyjny, w, czyli jest sytuacja pewnej zmiany tych potoków ludności, jedni się przesiedlają, tu jest, było jakieś dramatyczne wydarzenie, to jeszcze możesz tym zarządzić. Jak będzie katastrofa humanitarna, to już tym na pewno nie możesz zarządzić, bo to już się rządzi swoimi prawami, wtedy, wtedy są tysiące ośrodków, które działają każdy w swoją stronę i to już jest za późno na działanie. Teraz jest ten czas na działanie i teraz jest czas na odpowiedzialne Mądre układanie procesów tak, żebyśmy mogli zapewnić, żebyśmy mogli walczyć z Putinem na sposób, na jaki możemy walczyć, czyli wspierając tych, których mężowie, ojcowie dzisiaj z tym Putinem walczą fizycznie, ryzykując swoje życie, a my poświęcamy coś siebie i dajemy coś siebie, żeby zapewnić bezpieczeństwo tym, którzy, których zostawili, których zostawili w domu. W, będziemy o to apelować, będziemy o tym mówić, a was też bardzo prosimy o, o cierpliwość, o mądrość, o wyrozumiałość, o postawienie się w tej pozycji tej drugiej osoby i też mierzenie siły na zamiary. Lepiej jest uczciwie powiedzieć w osobom, które przyjmujemy, na co nas będzie stać w, i ile jesteśmy w stanie pomóc, żeby oni też byli w stanie wyobrazić sobie perspektywę, w której będą musieli w, funkcjonować, wiedzą, że to od nas dostaną to, w, że prawdopodobnie to będzie trwało tyle, bo tak żeśmy to zmierzyli, w, więc od tego momentu gdzieś tam w czasie, za ileś czasu będą musieli na przykład z tym współuczestniczyć, tu będą musieli zainwestować, tu będą musieli podjąć inną decyzję. Traktujmy tych ludzi z szacunkiem, z, z, z taką prawdomównością i uczciwością. Tu nie o nasze dobre serce chodzi i nie o nasze odruchy, och jak cudownie, żeśmy to czy coś innego zrobili, tylko o to, czego oni konkretnie potrzebują, jak oni planują swoje życie, jak oni o nim myślą i co my możemy realnie włożyć, żeby pomóc im to życie poukładać, a bardzo często będzie tak, że nie będziemy w stanie oczywiście włożyć wszystkiego. W, i, i, i tutaj potrzebna jest trzeźwa i rzetelna ocena od samego początku i bardzo, bardzo ważne jest to, żebyśmy już myśleli w tej perspektywie właśnie, że państwo już myślało w perspektywie, jak zorganizować całe państwo w zasadzie prawie od podstaw w tej nowej rzeczywistości, a my żebyśmy w, też myśleli już przedszkole, szkoła, w praca już w tej perspektywie, bo, bo za chwilę też ten rynek oczywiście się i pracy, i mieszkaniowy się zatka, to już zresztą, to już zresztą widać. No dobrze, słuchajcie kochani, lecę dalej, bo sporo spraw do organizowania jeszcze dzisiaj oczywiście przed nami. Ta polityka, jak widzicie, to się toczy jak się toczy, już to polskie, polsko, polsko, polskie pojednanie już się powoli kończy, tak jak przewidywałem, tydzień, dwa i będzie po sprawie. Już się zaczyna znowu nasza stara wojna, czyli wszystkiemu winien Tusk, z drugiej strony w, w, oczywiście wszystkiemu winien PiS. W, jasne, że PiS ma potworne rzeczy za uszami i, i, i w niczym nie zmienia się nasza ocena jego działalności. Twardo będziemy stali na stanowisku, że ten rząd trzeba wymienić właśnie na taki, który będzie umiał również zarządzać takimi sprawami. Natomiast dzisiaj nasze głowy są przede wszystkim w tym, co zrobić, żeby ocalić jak najwięcej osób i żeby sprawnie działające państwo zapewniło nam, Polakom, bezpieczeństwo. W wymiarze militarnym, w wymiarze tego naszego codziennego życia i żebyśmy się nie dali Putinowi, który za chwilę zacznie mieszać również w kwestiach migracyjnych w naszym kraju, jeżeli już nie miesza, dzielić nas, szczuć jednych na drugich, żeby później mieć kadry do swojej telewizji, żebyśmy się nie dali mu wykiwać, żeby nie mógł wygrać w naszych głowach. W, walczymy, jesteśmy razem w tym wszystkim. Bardzo wam serdecznie za to dziękuję.
I do zobaczenia. No to dzisiaj będzie dzień live'ów. Tak się rozgadałem o sprawach bieżących i pilnych i ważnych, że w, nie złożyłem życzeń z okazji Dnia Kobiet. W, rano złożyłem życzenia w Eli, która zareagowała na to wzmożonym wyrazem napięcia na twarzy, który zwiastował, że prawdopodobnie trzeba iść się przewinąć, co też się dokonało. Niektórzy w ten sposób przyjmują serdecznie i głęboko z serca płynące życzenia. W Ula, no to no właśnie, to są nasze, że tak powiem, słodkie tajemnice. Natomiast w, Mania w, natychmiast pobiegła rysować laurkę na Dzień Chłopaka, bo doszła do wniosku, że to jest bardzo miłe, że złożyłem jej życzenia na Dzień Kobiet, natomiast za chwilę jest Dzień Chłopaka i ona też musi być na tę okazję przygotowana. No i później jeszcze ten Dzień Kobiet wielokrotnie w, pojawiał się, ponieważ Mania postanowiła złożyć wszystkim życzenia z okazji Dnia Kobiet. W, no, to są takie bardzo miłe momenty, a ja wszystkim paniom, które odwiedzają ten profil, które oglądają, <clears throat> chciałbym życzyć spokojnego świata. Chciałbym życzyć tego, żebyście nie musiały swoich kobiecych supermocy wykorzystywać w nadmiarze w tym coraz bardziej pokręconym świecie. Życzyć wam mądrych, empatycznych, czułych i przede wszystkim spokojnych, będących oparciem facetów wokół was. Nie zawsze potrafimy takimi być. I życzę przede wszystkim, żeby tak jak to Swietłana Aleksijewicz pisała, że wojna nie ma w sobie nic z kobiety, żeby, żeby ta wojna jak najszybciej się zakończyła, bo ona nie ma nic wspólnego ani z kobietą, ani z mężczyzną, ani z człowieczeństwem. W, widzimy skalę bohaterstwa dzisiaj ukraińskich kobiet, polskich kobiet, które goszczą ukraińskie kobiety, w, ale też przecież kobiet funkcjonariuszek, kobiet żołnierek, kobiet, które dzisiaj z, nie wiem, funkcji, dział, urzędniczek z Urzędu do Spraw Cudzoziemców, z urzędów samorządowych, wojewódzkich, które, które dzisiaj ciężko pracują na rzecz innych na granicy i na białoruskiej. Przecież tylu jest ludzi, tyle wspaniałych kobiet pomaga i na tej dzisiaj ukraińskiej granicy, na której tyle cierpienia się rozlewa. Słuchajcie, wszystkiego, wszystkiego bardzo dobrego i życzę wam, żebyśmy następny Dzień Kobiet, żebyśmy do następnego Dnia Kobiet dojechali z dużo lepszym światem. Tego chyba można życzyć i kobietom, i mężczyznom, i dzieciom, i wszystkim absolutnie dzisiaj. W, ściskam was wszystkie serdecznie, w sposób oczywiście niezbyt nachalny i też nie specjalnie narzucający się, żeby nie przekraczać też pewnych granic, za którymi mogły pojawić się pewne kłopoty, których wydaje mi się i wy, i ja nie chcę. W, trzymajcie się, drogie panie, i, i jeszcze raz z całego serca dużo spokoju, dużo nadziei, dużo siły, żeby nas nie opuściły marzenia i żebyśmy cały czas patrzyli za horyzont. Przejedziemy te zakręty, no nie mamy wyjścia, musimy je przejechać. I mam nadzieję, że, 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 że za tym zakrętem będzie już to miejsce, ta prosta, na którą, na którą wszyscy czekamy, że, że, że będzie wreszcie dobrze. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.